Cześć. Dzisiaj postaram się rozwiązać problem trzęsącej się karoserii w Renault Scenicu dwójce. Postaram się opisać Wam, jak zdiagnozować, co jest tego przyczyną i jak to naprawić. Powodów może być kilka. Pierwszy z nich: zużyte koło dwumasowe. Jeżeli będą sprężyny w, w dwumasie już popękane, yy, zgniecone, yy, no nie będzie ono spełniało swojej funkcji. Samochód może wtedy wpadać w wibracje podczas pracy. Yy, nie da się dobrze wtedy płynnie zmieniać biegów, karoseria się trzęsie. Choć nie zawsze. Jeżeli dwumasa będzie uszkodzona, można to sprawdzić na słuch podczas rozruchu lub wygaszania silnika. Będzie słychać charakterystyczny metaliczny dźwięk, takie uderzanie, zgrzytanie. To jest ewidentnie słychać w okolicach skrzyni biegów. Wiadomo, że dwumasa jest do wymiany. W tym przypadku takiej właśnie, takich właśnie objawów nie ma. Biegi wchodzą płynnie, nie ma żadnych dźwięków przy odpalaniu. Dlaczego więc się y, trzęsie nam karoseria? Nie tylko karoseria się trzęsie, w każdym y, nawet podczas jazdy y, około osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia na godzinę, im szybciej, tym głośniej wyje silnik. Może nie wyje silnik, ale słychać charakterystyczne buczenie, wycie, coś w tym rodzaju. Może to być wydech. Wydech stukający o, o gdzieś o podwozie samochodu. Jak to sprawdzić? Wystarczy podnieść samochód na lewarku, zabezpieczyć go z jednej, z drugiej strony, żeby był wyżej, lub wjechać na kanał, jeżeli taki posiadacie. I sprawdzić, ruszając wszędzie wydechem, czy gdzieś nie uderza. Odpalić silnik, sprawdzić, czy gdzieś nie, nie puka o podwozie. Jeżeli tak się nie dzieje, zostaje nam opcja trzecia: zużyte poduszki silnika lub któraś z poduszek silnika. Jeżeli jest to dolna poduszka, nie powinien się trząść tak samochód, tak karoseria. Za to dźwignia zmiany biegów, o, tu ją widać, <laughs> przy ruszaniu, hamowaniu, Będzie nam pracować i to będzie widać mocno dosyć. W skrajnych przypadkach bardzo zużytych yy, poduszek dolnych, poduszek silnika, potrafi samochód podczas hamowania czy, czy, czy ruszania, zależy od modelu, yy, wyskakiwać sam z biegu. Taką poduszkę należy najszybciej wymienić, yy, ale mamy trochę inny problem. Mamy trzęsącą się karoserię, więc wygląda na to, że poduszka górna silnika doszła już do swojej podstawy i zamiast silnik, zamiast poduszka drżenie silnika wytłumiać, przenosi je na karoserię. Za chwilę pokażę Wam, jak to sprawdzić, jak to wygląda i jak wygląda cały przebieg wymiany takiej poduszki. Zapraszam. Przedtem natomiast e, mała wizualizacja trzęsącej się karoserii. Spróbuję Wam to jakoś zwizualizować. Po odpaleniu silnika, na zimnym silniku, yy, nie będzie tego tak widać, ponieważ obroty silnika są nieco wyższe. Yy, dlatego też rozgrzeję odrobinę silnik, tak żeby obroty spadły i drżenie będzie ewidentnie widać. To jest silnik dwulitrowy, benzynowy. Coś takiego nie powinno mieć tutaj miejsca, żeby tak drżała karoseria i wydobywał się taki hałas podczas jazdy. Proszę. Na razie słychać takie delikatne drżenie. Pracuje odrobinę jak diesel. Tak wewnątrz. Z zewnątrz nie jest to w ogóle y, słyszalne i wyczuwalne. Słychać to tylko i wyłącznie i czuć wewnątrz. Za chwilę obroty spadną i będzie to widać ewidentnie na lusterkach, trzęsących się dosłownie. Ja tutaj przyszykowałem sobie, przygotowałem e, taki mały, małą wizualizację. Spróbuję ustawić tą, tą szklankę tak, żeby widać było drżenie jej powierzchni. Teraz jeszcze jest bardzo delikatne. O, właśnie się zaczyna drżenie lusterek. Nie wiem, czy to widać. W każdym razie woda drży. To ostro. Na pewno widać na szklance.
Obroty spadły do około dziewięciuset, może osiemset pięćdziesiąt obrotów na minutę. I ewidentnie widać, jak drży woda. Górna poduszka silnika jest dokładnie tutaj, w tym miejscu. To jest ten element. Jest też wspornik, dokładnie ten element, nie pozwalający, zapobiegający przesuwaniu się silnika. On musi lekko pracować, ale nie, nie żeby pływał. Jak to sprawdzić, czy to na pewno jest wina poduszki silnika? Jak wygląda taka poduszka? Tu mamy całkowicie nową poduszkę. Pierwszą rzeczą, która się rzuca się w oczy, to przerwa między podstawą poduszki a elementem tłumiącym. Przerwa, jaką tu widać, prawie że palec wchodzi, w zasadzie nawet wchodzi. Yy, musi być przerwa, tak aby drżenie silnika nie było przenoszone na jej podstawę i na karoserię. Spójrzmy, jaka przerwa jest tutaj. Dokładnie w tym miejscu między podstawą a poduszką. Tutaj przerwy już nie ma żadnej. Poduszka leży na swojej podstawie i przenosi wszystkie drgania na karoserię samochodu. Ja dzisiaj wymienię obydwa elementy, poduszkę i wspornik. Zaczynamy od zdjęcia osłony pod silnikiem. W następnym etapie weźmy sobie taką grubszą deskę i podłożymy pod miskę olejową. Ja tutaj przed jeszcze rozpoczęciem unoszenia silnika sprawdziłem zasięg lewarka. Okazuje się, że podniósłby tylko odrobinę silnika, mi będzie potrzebne podniesienie go nieco wyżej, ponieważ nowa poduszka jest, jak sami widzieliście, wyższa niż stara, ubita już. Dlatego też silnik będę musiał po wykręceniu podnieść nieco wyżej w celu przykręcenia nowej. Dlatego dwie deski, lewarek i zaczynamy unoszenie. Odrobinę, dosłownie może o centymetr.
Zdemontowane podszybie. Dobrze jest wykorzystać taką okazję do przeczyszczenia sobie tutaj odpływów wody. Bardzo częsta przyczyna zalew- zatykania się i zalewania poprzez filtr kabinowy, który jest dokładnie tutaj pod klapką, do wnętrza samochodu wody i uszkadzania tym samym rezystora napięcia dmuchawy. Tutaj śrubę można wykręcić, trzeba wykręcić całą, tą można jedynie poluzować i bez wykręcania odsunąć na bok, aby nie zawadzało. W tym momencie silnik może nam się lekko wysunąć tutaj z tej łapy, jak po odkręceniu już łapy, ale nie bójcie się, to nic niepokojącego. Można go przytrzymać ręką, żeby nie było takiego efektu wypadnięcia dosłownie tego silnika. Odkręcamy już śruby na łapie silnika, z tym, że należy bezwzględnie uważać tu na rurkę klimatyzacji, żeby nie uszkodzić. Dostęp do śrub jest całkiem, całkiem przyzwoity. Możemy całą łapę już odchylić, wyciągnąć wspornik. Należy też pamiętać, którą stroną był zamontowany. Z tego co widać, e, obie strony są identyczne w zasadzie. Nawet jeżeli ktoś by się pomylił, to nie miałoby to chyba żadnego znaczenia. W każdym razie ja miałem tak zamontowane, przyjrzałem się e, i tak zamontuję też nowego.
Po wyjęciu tutaj wspornika okazało się, że wcale nie ma tak dużo miejsca na wyjęcie. Nadal ta rurka nam przeszkadza. Jest bardzo ciężko, bardzo ciężki dostęp. Także postanowiłem wkręcić z powrotem tę śrubę. Najlepiej to zrobić od razu, bez wyciągania tego, bez odkręcania. Pierwsze co, to odkręcić to. Nie ma miejsca na dostęp zwyczajnym kluczem, takim nasadowym z, z osiemnastką, taką nasadką. Nawet gdybyśmy go włożyli, chyba że ktoś ma taki mniejszy, no nie ma mniejszego, bardziej, bardziej mniej, zajmujący mniej miejsca, bardziej płaski, żeby się dostać i odkręcić. Nawet gdybyśmy odkręcili, to potem nie wyjmiemy klucza, bo śruba cofnie się do tyłu. Ja użyłem klucza płaskiego do wykręcenia tego i za chwilę wykręcę ją całkowicie, wyciągnę. Wtedy zwolnię już tą łapę i dwa elementy wyjmę osobno. Po odkręceniu śruby można już wyjąć osobno dwa elementy. Teraz ostrożnie, uważając tutaj na, na rozrząd, lekko unosimy rurkę klimatyzacji i pod kątem wysuwamy poduszkę. Bardzo mało miejsca, ale da się to zrobić. Tu jak widać jest nieco oleju. Olej pochodzi właśnie tutaj z poduszki yy, silnika. Poduszka jest olejowa, także wyciek tego oleju, nieszczelność spowodowała to, że poduszka opadła i dobiła tutaj do podstawy i przenosiła wszystkie drgania. Wycieramy tutaj pozostałości tego oleju. Wkładamy nową. Najpierw najlepiej włożyć śrubę, później będzie za mało miejsca na to. Następnie osłona, łapa silnika i wstępnie skręcamy ją palcami. W celu lepszego spasowania skręcę ją już nieco kluczem, chociaż jeszcze nie na siłę.
Teraz mając wszystko jeszcze luźne, wsunę nową, yy, nowy wspornik w miejsce starego. Następnie spasujemy otwory yy, montażowe tej łapy z silnikiem. W tym celu łapiemy silnik z tyłu i przesuwamy go do siebie, tak aby y, otwory znalazły się montażowe równo z tą łapą. Najlepiej tak trzymając, wstępnie wkręcamy śruby. Nie dokręcamy tych śrub mocno, tylko palcami. Ja użyłem do tego celu klucza, ale wkręcałem to tylko ręką, ponieważ jeszcze nie jest to dobrze spasowane wszystko. Następnie używamy śrub do skręcenia już samej poduszki. Dokładnie trzech otworów. Ja tu naciągnę silnik. O, otwory mi się pokazały. I również palcami skręcę. Następnie wkładam śrubę tutaj w otwory wspornika, tu i tu. I wkręcam je również wstępie, wstępnie tylko palcami, nic na siłę. Tutaj jak widać między tą łapą silnika, którą wykręcaliśmy, a korpusem silnika została taka mała przestrzeń. To nic niepokojącego, tak właśnie ma być. Tutaj, gdybyście spojrzeli na śrubę, doszła już do końca, jest, doszła już do końca do tego korpusu yy, silnika, także taka przestrzeń musi właśnie tutaj być. Następnie wszystkie śruby, trzy łapy, dwie wspornika i trzy poduszki dokręcamy wstępnie kluczem, ale tylko wstępnie, tak z wyczuciem, nie za mocno. Ten uchwyt tutaj zostawiamy na razie w spokoju. Musimy najpierw dokręcić wszystkie śruby kluczem dynamometrycznym, tak aby nie przekręcić gwintów i tak, żeby te wszystkie połączenia były dobrze skręcone, nie za słabo i nie za mocno. Kluczem dynamometrycznym ustawiamy na podziałce sześćdziesiąt dwa niutonometry.
I dokręcamy trzy śruby tej łapy i trzy śruby poduszki. Teraz możemy zająć się przykręceniem wspornika. Przykręcamy go z siłą stu pięciu niutonometrów. Następnie zajmujemy się przykręceniem śruby poduszki do łapy silnika. Dokręcamy ją momentem stu pięciu niutonometrów. Newtonometr newtonometrami, ale dojść do tej śruby z kluczem nie za bardzo się da. Zajmuje dokładnie tyle miejsca, ile, ile potrzeba na dokręcenie. Nie ma miejsca na włożenie tego klucza, nawet po odkręceniu tutaj zbiornika wyrównawczego. Nie da się tego klucza tutaj włożyć. Dlatego też ja przykręcę takim kluczem oczkowym dość mocno. Czuć wyraźny opór, czyli sygnał do tego, aby zaprzestać dokręcania całkowicie na siłę. Nie chcę zerwać tutaj gwintu, to byłoby coś strasznego. Musiałbym kupić nową y, taką obudowę, taką łapę silnika. Wszystkie śruby mamy w zasadzie przykręcone. Pozostało nam przykręcić tą tutaj wsporniczek. Następnie przykręcamy ją momentem czterdziestu niutonometrów. Wszystko mamy już dokręcone. Można spokojnie opuścić silnik. Teraz doskonale widać, jaka przerwa jest między, między poduszką a jej podstawą. Jakieś siedem milimetrów.
Następnie przystępujemy do montażu wycieraczki. Nakładamy ją tylko tutaj na śrubę. Na samym końcu wycieraczki znajdują się trzy kropki na szybie. Są dokładnie tutaj. Należy wycieraczkę umieścić tak, aby na tych trzech kropkach się znalazła. I w takiej właśnie pozycji skręcić śruby na ramionach. Po dokręceniu można zrobić próbę, wejść do samochodu, włączyć wycieraczkę na jeden y, pełny ruch i zobaczyć, czy zatrzyma się nam na tych trzech kropkach, które pokazywałem wcześniej. Jeżeli zatrzymały się y, dokładnie w tym punkcie, znaczy, że wycieraczka przykręcona jest dobrze. Jeżeli nie, należy poprawić. Zakładamy y, ramię drugiej wycieraczki. Trzy kropki znajdują się dokładnie tu, w miejscu, gdzie kończy się pióro. Dokładnie tu. O, teraz widać doskonale. Nakładamy na te trzy kropeczki i w tej dokładnie pozycji przykręcamy śrubę. Można zrobić próbę pracy wycieraczek. Jak widać, zatrzymało się dokładnie w, w dobrej pozycji, tak jak powinny być. Nakładamy zaślepki śrub, ramion wycieraczek, po czym nałożymy następny element podszybia i przykręcimy go plastikowymi nakrętkami.
Uszczelkę nakładamy i wciskamy ją, proszę, wciskamy ją tutaj pod, yy, pod szybie plastikowe, a raczej równo z podszybiem plastikowym. Teraz pozostało nam tylko zamontować osłonę pod silnikiem. Po zamontowaniu już osłony pod silnikiem operacja wymiany poduszki zostanie całkowicie zakończona. Można zrobić już test sprawności w ogóle działania poduszki. Czas na test. Jak widać na dworze noc mnie zastała, <laughs> ale to nic. I w nocy można sprawdzić, jak wszystko działa. Odpalamy silnik. Ja już widzę, raczej czuję i słyszę, że pracuje jak nowy. Jak widać, tysiąc obrotów. Wtedy również. Za chwilę zacznie spadać po rozgrzaniu się silnika. Jak widać, jest yy, wciąż zimny. Mamy naszą szklaneczkę z wodą. Co prawda, nie wiem, czy było wtedy widać na lusterku. Yy, nie wiem, czy, czy, czy oko kamery to złapało. Ja yy, widziałem to doskonale. Drżenie całego lusterka. Drżenie również wody. Obroty zaczynają powolutku spadać. W tym momencie karoseria latała jak w wozie drabiniastym, a woda podskakiwała, jakby stado dinozaurów szło e, obok samochodu. Teraz jak widać, mini, minimalnie ona się leciutko rusza, bo ciągle jest przeze mnie poruszona, ale nie widać tego drżenia na niej.
Jest, jak już wspominałem, minimalne. Różnica jest kolosalna. Także mam nadzieję, że komuś e, taka instrukcja pomoże. Nie zostaliście z problemem sami. I mechanik od Was też nie zedrze pieniędzy za wymianę czegoś, co naprawdę nie jest takie wcale trudne. Można to zrobić przy użyciu standardowych narzędzi. No, chyba że wliczając to klucz dynamometryczny, którego używałem. Dzięki. Cześć. Yy, koło z... Kurwa. I spasowujemy śruby łapy w celu, w celu przykręcenia. Chuja tam przykręcenia. Najpierw tutaj, chłopie, przykręć. Dobra. Weź to obetnij. I w takiej właśnie pozycji skręcić śruby na ramionach. Kurde.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.